O głupim leśniczym, co mądrego udawał. Dawno temu na Suwalszczyźnie resztki wielkich litewskich puszcz, Przełomska i Perstuńska, zostały połączone i otrzymały nazwę Puszcza Augustowska. Nad Wigrami był stary leśniczy, który znał puszczę jak własną kieszeń, ale nie miał już siły chodzić po lesie. Zarządca dóbr szukał więc nowego leśniczego, co by doglądał wycinki drzew, sprawdzał, jak w ostępach rośnie zwierzyna i gonił z puszczy kłusowników. Zarządca przybył nad Wigry z dalekich stron. Nie znał miejscowych i nie miał do nich zaufania. Dlatego też nie chciał powierzyć nadzorowania lasów wychowankowi starego leśniczego. Napisał do znajomych ze swoich stron z prośbą o polecenie osoby do pełnienia tej funkcji. Otrzymał odpowiedź od krewnego, że ów zna odpowiedniego człowieka, nader miłującego przyrodę, potrafiącego o tym, co żyje w tych dzikich ostępach, cudnie opowiadać. Dwie niedziele później zjawił się młody człowiek ubrany w zielony surdut, ze starą tubeltówką na ramieniu, w zgrabnym zielonym kapelusiku na głowie, który był przyozdobiony ptasim piórkiem. W mowie był, zgodnie z opisem, nader wymowny, dzięki czemu przypadł do gustu zarządcy. Nowy leśniczy zaczął chodzić po lesie, ale już pierwszego dnia zgubił drogę i wrócił na kwaterę dopiero nad ranem. Skłamał jednak zarządcy, opowiadając, jak to nocą zwierza podchodził. Potem, chadzając do lasu, trzymał się dróg głównych. Spotkał tam głównie kobiety i dzieci, które niosły z lasu chrust, koszyk z grzybami, czy też garnek pełen jagód. Przy stole rządcy leśniczy opowiadał, jak las rozkwita, a zapytany, czy coś mu się nie podoba, narzekał na chmary uprzykrzających się komarów. Zarządca opowiedział, jak to poprzedni leśniczy przynosił do kuchni zajączka, kuropatwę i to, co wyjął z kłusowniczych wnyków, chociaż sam potrafił ustrzelić większe sztuki. Leśniczy zaś, wysłuchawszy tej historii, skwitował, że i on postara się jutro coś z lasu do kuchni przynieść. Następnego dnia wcześnie rano leśniczy udał się na skraj lasu, gdzie schodziły się drogi wychodzące z lasu. Zwykle tamtędy wracały kobieciny, które zbierały grzyby, jagody i poziomki. Leśniczy oparł się o pień dębu i czekał.
Kiedy pojawiły się trzy kobiety dźwigające kosze pełne grzybów, wyskoczył zza dębu i groźnie zapytał: Co tam, baby, macie w koszykach? A borowiki, jedynie borowiki, odpowiedziały zastrachane kobieciny. A nie wiecie, że zbieraniem borowików trzeba mieć specjalne pozwolenie? Oddawać mi je natychmiast i wynocha, krzyknął leśniczy, po czym zabrał koszyki i odniósł je do kuchni zarządcy. Na obiad była znakomita zupa borowikowa i duszone borowiki w śmietanie. Zarządca był wyraźnie zadowolony, co wyrażał głośnym mlaskaniem w trakcie jedzenia. Pochwalił leśniczego i zapytał, skąd ma te grzyby. Ten odpowiedział: sam nazbierałem, wybierałem najdorodniejsze. Następnym razem leśniczy zabrał kobiałki z jagodami starej Genowefie, której mąż poszedł służyć do rosyjskiej armii i już nigdy nie wrócił. Kobiecina zbierała jagody i grzyby, aby je sprzedać w mieście. Jej inwentarz stanowiła oswojona sroka, której niegdyś opatrzyła złamane skrzydło i jedna krówka. Leśniczy zaniósł jagody do kuchni, gdzie zrobiono z nimi przepyszne pierogi. Wiejskie kobieciny nauczyły się unikać leśniczego. Jedynie stara Genowefa nie mogła przed nim uciec, bo już trochę nie dowidziała i nie dosłyszała, a i nogi ją zwodziły. Wracała do chaty bardzo zmęczona i rozżalona, że kolejny raz straciła swój zbiór. Którejś nocy we śnie sroka przemówiła do niej, radząc, aby zbierała jedynie grzyby niejadalne. Następnego ranka Genowefa ruszyła do lasu i zebrała ogromny kosz jakichś psiaków. Leśniczy znów odebrał grzyby i zaniósł je do kuchni zarządcy. Kucharki mocno zdziwiło, że leśniczy przyniósł niezdatne do jedzenia grzyby. Grzyby zostały wyrzucone. Kolejnego dnia sytuacja powtórzyła się i kucharki raz jeszcze wyrzuciły grzyby. Nazajutrz Genowefa nazbierała zjadliwie trujących muchomorów sromotnikowych. Tym razem kucharki przeraziły się i postanowiły zanieść koszyk zarządcy. Powiedziały mu, że to już trzeci raz, kiedy leśniczy przyniósł niejadalne grzyby. Zarządca przy obiedzie postanowił zażądać od leśniczego wyjaśnień. Postawił na stole kosz pełen dorodnych, ale trujących sromotników i łagodnie z uśmiechem na twarzy zapytał, czy te grzyby pan leśniczy sam zbierał? A tak, sam raniutko zbierałem, odpowiedział z nieskrywanym zadowoleniem leśniczy. Na te słowa zarządca spurpurowiał z wściekłości. Chciałeś nas otruć? Same trujące grzyby są w tym koszu. Nie masz pojęcia o tym, co w lesie rośnie. I kazał wezwać żandarmów, aby aresztowali leśniczego. Okazało się, że kuzyn zarządcy, który polecił nowego leśniczego, chciał zrobić zarządcy żart. A tam, skąd ów leśniczy pochodzi, już wszyscy się na nim poznali. Zarządca postanowił wynagrodzić krzywdę starej Genowefie I nakazał, aby na zimę przywieźć jej opał i dostarczyć co pewien czas wiktuały. Co później stało się z owym głupim leśniczym, co mądrego udawał? Nie wiadomo, ale pewnie już nigdy nie odbierał staruszkom koszyków z grzybami.